Cześć! Zrobimy razem ogórki na ostro w klasycznej polskiej zalewie. To bardzo prosty i szybki, sprawdzony przepis na pikle. Wszystkie składniki z dokładną gramaturą zostawiam również w opisie. Zapraszam do wspólnego gotowania. Głównymi bohaterami tego przepisu są oczywiście ogórki. Ja tutaj mam swoje domowe, do tego czosnek i sól. Żeby przygotować zalewę natomiast potrzebujemy cukru, oleju i octu, czyli klasycznie po polsku. No i słoiki. Ja przygotowuję w półlitrówkach, ale oczywiście można w mniejszych. Ogórki kroję w słupki. W tym roku w moich ogórkach jest trochę pestek, dlatego wyciągam te pestki, bo zależy mi głównie na miąższu. Jeżeli macie ogórki giganty, można je również przekroić na pół. I takie słupki zasypuję solą. Dokładnie mieszam, żeby sól rozprowadziła się równomiernie i taki garnek zostawiam na 10 godzin w kuchni bez przykrycia. Po 10 godzinach ogórki puszczają wodę. Wodę wylewam. Odstawiam ogórki i przechodzę do gotowania zalewy. Ogień ustawiam na wyższy i dodaję kolejno olej, ocet i cukier. Taką miksturę mieszam dokładnie do uzyskania przezroczystości. Zmniejszam wtedy ogień i w międzyczasie będę przyprawiać ogórki. Czosnek przeciskam przez praskę i teraz główny bohater, czyli chilli. Może to być papryka lub pieprz cayenne chili. Z papryką wychodzą równie smaczne. Cieplutką zalewę zdejmuję z kuchenki i zalewam nią ogórki, znów dokładnie mieszając. Takie ogórki zostawiam znów na 12 godzin w kuchni, nie w lodówce. Można przykryć ewentualnie szmatką, ściereczką. Po 12 godzinach konsystencja jest zupełnie inna. Robi się taka klasyczna zalewa.
Teraz moje ogórki wkładam do słoików. Nie upycham mocno ogórków, daję im odrobinę powietrza. I wszystko zalewam na koniec zalewą. Zostawiam tak 2-3 cm od zakrętki. Zakręcam i gotowe. A tutaj jeszcze dekoracja. Wycięłam trochę materiału, do tego gumka, recepturka i biały sznurek. Lubię taki styl boho. Słoiki pięknie prezentują się na stole, ale to też ciekawy pomysł na prezent. Zachęcam do przepisu, ogórki zawsze wszystkim bardzo smakują.